Cześć, witaj w piątym, już ostatnim odcinku serii Definiowanie bilansu zwykłego w Rewizorze GT Insert, w którym definiuję 15 kont bilansowych. Ostatnim kontem, które definiowaliśmy, były konto kapitałów, konkretnie kapitał fundusz z aktualizacji wyceny. Natomiast aktualnie skupimy się na tych ostatnich kontach bilansowych, właśnie z tych 67 kont bilansowych, które definiuję, a konkretnie od konta rozliczenie wyniku finansowego aż po wynik finansowy. Również dodatkowo omówię kwestię udziałów akcji własnych i tego, jak się je ujmuje w bilansie, gdyż jest to ostatnie konto z tego bilansu, które po tym piątym odcinku z tej serii nie omawiałem jako jedyne, więc je omówię na sam koniec właśnie jako te udziały akcje własne. Jeżeli Ci się śpieszy, w opisie pod filmem masz wszystkie konta, które definiuję w danym odcinku. Również jeżeli nie ma tych kont, które potrzebujesz, zajrzyj do poprzednich odcinków, a jeżeli są, zapraszam Cię do oglądania. Pamiętaj tylko, że jest to bilans uproszczony, a można powiedzieć, że już po takiej wycenie praktycznie dokonanej. Dlatego zapraszam Cię do oglądania i zaczynamy. Pierwszym kontem do ujęcia w bilansie jest rozliczenie wyniku finansowego. Konto te służy, jak sama nazwa mówi, do rozliczenia wyniku finansowego, a więc wyniku z poprzedniego roku do rozliczenia. Również z tego konta można także odpisywać konkretne kwoty wartości netto na poczet tzw. zaliczek w ciągu roku obrotowego. Dlatego to konto będzie ujmowane w dwóch pozycjach, a w jednej będzie ujmowane podwójnie. Dlaczego? Otóż konto te będzie ujmowane w pasywach i oczywiście w kapitałach. Dokładnie w dwóch pozycjach. Przede wszystkim w pozycji zysk, strata z lat ubiegłych, a także odpisy zysku netto w ciągu roku obrotowego, jak sama zapisze wartość ujemna. Zacznijmy od tej pozycji dziesiątej, zysk, strata z lat ubiegłych. Jeżeli na rozliczeniu wyniku finansowego jest zysk, wówczas jest to saldo ma, po prostu saldo ma. Natomiast jeżeli na tym samym koncie jest strata, to wówczas może się pojawić saldo winien. Jednak saldo winien jest w tym przypadku ujemne, ponieważ jest to strata. Innymi słowy, saldo ma jest zyskiem, a saldo winien minus jest stratą. Dlatego przyjmuję takie możliwości. Również mamy konto odpisy zysku netto w ciągu roku obrotowego. I tak, jeżeli te odpisy są dokonywane w ciągu roku, najlepiej byłoby je gdzieś analizować, aby je po prostu pamiętać, żeby je uwzględnić odpowiednio właśnie w bilansie. Dlatego najlepiej właśnie jak te odpisy występują i występuje do nich odpowiednia analityka do konta rozliczenie wyniku finansowego, no to oczywiście w pozycji 12 wartości ujemnej, czyli tylko dodaj saldo winien minus. Następnym kontem jest rezerwa z tytułu odroczonego podatku dochodowego. Jest to, można powiedzieć, konto lustrzane w stosunku do konta aktywa z tytułu odroczonego podatku dochodowego, więc konto to będzie po prostu tym razem w pasywach i w odpowiedniej pozycji pasywów, konkretnie zobowiązań i rezerw na zobowiązania, pozycja B, i w rezerwach na zobowiązania mamy konto, no dokładnie pozycję rezerwa z tytułu odroczonego podatku dochodowego, jest to dodaj saldo ma. Następnie mamy konto rozliczenia międzyokresowe przychodów. To konto służy generalnie do trzech celów. Pierwszy cel To rozliczanie zaliczek. Jeżeli my jesteśmy na przykład firmą i ktoś nam dał zaliczkę i ta zaliczka jest rozliczana w kolejnych okresach sprawozdawczych, wówczas jest ona ujęta potem na koncie rozliczenia międzyokresowe przychodów i przyporządkowana do przychodów konkretnego okresu. No dobrze, czyli jak ją ująć? Jeżeli ta zaliczka jest i jest ona zafakturowana w stosunku do normalnej zaliczki, to znaczy w przypadku normalnej zaliczki było to oczywiście zaliczki otrzymane na dostawy i usługi, ale wówczas było saldo ma konta rozrachunki z odbiorcami. Natomiast aktualnie będzie to oczywiście saldo ma, lecz rozliczenia międzyokresowe przychodów. Dlaczego? Dlatego, że wówczas jak były rozrachunki z odbiorcami, była to zaliczka niezafakturowana, natomiast obecnie pojawia się ta faktura na tą zaliczkę i spokojnie jest ona rozliczana w czasie właśnie. Dlatego ujmujemy ją na tym koncie jako dodaj saldo ma. Również te same konto pojawia się w dwóch innych pozycjach. Oczywiście te konto powinno mieć analitykę, żeby wiadomo było, do czego to jest. Przede wszystkim konto to pojawia się w tej oto pozycji rozliczenia międzyokresowe. I tu również mamy dwa pozycje. Pojawia się w ujemnej wartości firmy, na pewno, i wtedy wówczas również jest dodaj saldo ma, a także konto to pojawia się w innych rozliczeniach międzyokresowych i również z podziałem na długoterminowe lub krótkoterminowe, również saldo ma do konkretnych z tych. Należy pamiętać, że konto te po prostu powinno mieć analitykę, bo używane jest do wielu czynności naraz. Następną pozycją do definiowania są rezerwy. Rezerwy, które ujmuje się w oczywiście pasywach i zobowiązaniach i rezerw na zobowiązaniach. Następnie w pozycji pozostałe rezerwy i tu również powinna być analityka z podziałem na długoterminowe i krótkoterminowe. O tym, czym się różnią rezerwy od rozliczeń międzyokresowych kosztów biernych, omówię w innym odcinku, jednak musisz wiedzieć, że właśnie wchodzą one w skład pasywów, w pozycji pozostałe rezerwy dzielą się na długoterminowe lub krótkoterminowe i również jest to saldo ma, oczywiście w zależności od analityki tych rezerw długoterminowe lub krótkoterminowe. Następnie mamy konto Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. Jest to fundusz specjalny zaliczany do pozycji oczywiście pasywów i wykazywany w pasywach w pozycji zobowiązań krótkoterminowych funduszy specjalnych. Oczywiście przyjmuje ono saldo ma. Również w tej pozycji mogą być wykazywane także takie fundusze jak chociażby ZEFRON, czyli Zakładowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, również on się w tej pozycji ujmuje. Zanim przejdziemy do konta wynik finansowy, wspomnę jeszcze o czymś, co pominąłem w części drugiej, więc jeżeli jesteś w części drugiej, to to jest właśnie dla Ciebie, a konkretnie o udziałach akcji własnych. O definicji właśnie tych udziałów i akcji własnych można wspomnieć tyle, że należą one oczywiście do aktywów, ale są właściwie w odrębnej pozycji, konkretnie w pozycji D, gdyż aktywa, jak dobrze wiesz, składają się z aktywów trwałych, obrotowych, należnych wpłat na kapitał fundusz podstawowy i właśnie z udziałów akcji własnych. Te udziały akcji własne są konkretnie właściwie ujmowane na koncie krótkoterminowe aktywa finansowe, Jednak powinna być również do nich analityka, więc jeżeli jesteś w części drugiej, to właśnie w części drugiej w odcinku, w części drugiej wspominam na temat właśnie krótkoterminowych aktywów finansowych. Tutaj muszę właśnie dodać, że te udziały akcje własne są właśnie na tym koncie krótkoterminowe aktywa finansowe. I o co chodzi z tymi udziałami akcjami własnymi? Konkretnie chodzi o to, że są to udziały bądź akcje własne, czyli wydane przez jednostkę właściwie własną, nabyte przez nią osobiście w celu ich umorzenia. Czyli można powiedzieć, że pomniejszenia właśnie liczby tych akcji bądź wartości tych akcji. I właśnie jest to ujmowane na koncie krótkoterminowe aktywa finansowe jako saldo właśnie winien. Jest to oczywiście, musi być do tego analityka i wówczas jeżeli tak jest, to udziały akcje własne, krótkoterminowe aktywa finansowe, dodaj saldo winien. I właśnie na sam koniec, na zakończenie serii, ostatnie konto, które można powiedzieć, że jest wynikiem, oczywiście wynikiem finansowym, czyli kończy tą składającą się z 67 kont definicję bilansu zwykłego, czyli wynik finansowy. Wynik finansowy jest tak właściwie w pozycji pasywów, konkretnie jest to zysk, strata netto. I jak dobrze wiesz, wynik finansowy ustala się z kont wynikowych, jak sama nazwa mówi, w rachunku zysków i strat, zarówno w wariancie porównawczym, jak i w wariancie kalkulacyjnym. Nieważne który, ostatecznie to zysk albo strata netto. Jeżeli jest to oczywiście zysk, to podobnie jak rozliczenie wyniku finansowego, jest to oczywiście saldo ma. Natomiast jeżeli jest to strata, to wówczas będzie saldo winien minus. To jest pierwszy sposób na dodanie sald właśnie w definicji tego konta. Drugi sposób natomiast to jeżeli już wyliczysz sobie właśnie rachunek zysków i strat i wiesz, że jest on dobrze wyliczony, to zamiast klikać w te salda tutaj, możesz po prostu kliknąć dodaj specjalne i wynik rachunku zysków i strat. Czyli te salda albo dodaj specjalny i klikasz wynik rachunku zysków i strat. Masz do wyboru te dwa pozycje. Innymi słowy to albo to. To by było wszystko z tej serii 67 kont bilansowych, które omówiłem z Tobą. Jeżeli nie znalazłeś tych kont, których szukałeś, poszukaj w innych odcinkach, zawsze są w opisie pod filmem, a jeżeli znalazłeś akurat w tym, to świetnie. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek i pamiętaj, rachunkowość jest prosta.